Twoja doba ma 168 godzin, więc nawet jeżeli poświęcisz 3 godziny tygodniowo na zbudowanie atrakcyjnej męskiej sylwetki, dzięki której poczujesz się bardziej komfortowo, to nadal masz mnóstwo czasu na prowadzenie firmy, spędzanie czasu z bliskimi, rozwój i inne rzeczy, które są dla Ciebie ważne. Dodatkowo te 3 godziny spowodują, że będziesz bardziej atrakcyjny, pewny siebie, zdyscyplinowany, sprawczy i produktywny, więc wszystkie rzeczy, które ogarniasz w ciągu całego tygodnia, zrobisz lepiej, szybciej i skuteczniej. Ja sam na przygotowanie posiłków nie poświęcam więcej niż od 5 do 10 minut, a mój trening sylwetkowy nie trwa dłużej niż 30 minut i zbudowałem dzięki temu taką sylwetkę. Pomyśl tylko, jak byś się czuł i jak byś był odbierany, gdybyś ty miał taką formę. Zaobserwuj mój profil i zostaw komentarz czas, a pokażę Ci, jak to wszystko ogarnąć, żeby zbudować atrakcyjne męskie ciało, wolne od kompleksów, wstydu i niskiej pewności siebie, tak żebyś czuł się świetnie, poświęcając na to naprawdę minimum swojego czasu.